Witam wszystkich serdecznie po dość długiej nieobecności, ale miałam ku temu bardzo wiele powodów. Po pierwsze, praca od rana do wieczora, praktycznie codziennie. No a jeśli miałam jakiś dzień wolny, to wiadomo, mam również swoje obowiązki i załatwienia, więc nie miałam czasu, aby cokolwiek nagrać. Po drugie, aparat, którym nagrywałam, trafił mi szlag i filmy sprzed kilku miesięcy po prostu, no mam nadzieję, że uda mi się jakoś odzyskać i je puścić. Po trzecie, na początku roku złapał mnie COVID, a ponieważ mam choroby współistniejące, to teraz mam powikłania, także nie wiem, jak to wszystko będzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Poza tym dużo się zmieniło na mojej hodowli. Pieski sporo urosły. Mam nadzieję, że uda mi się niedługo jakoś to wszystko ogarnąć, siebie ogarnąć przede wszystkim i powrócić do nagrywania tak, jak było w każdy piątek. Dajcie mi jeszcze troszkę czasu. Myślę, że 2-3 tygodnie i wrócę na plan. Mam taką nadzieję przynajmniej. No i jeszcze taka informacja do osób komentujących. Jeśli Wam się nie podobają moje filmy, to nie piszcie mi jakichś głupich i obraźliwych komentarzy, bo to niczego nie zmieni. Ja nagrywam, bo lubię nagrywać i będę to robiła, czy komuś się to podoba, czy nie. No i właściwie to tyle w tym filmiku. Ja się kuruję jako tako, mam nadzieję, że szybko wrócę do normy. No i że filmiki się wkrótce pojawią. Cześć!